Proszę o
Szanowny panie profesorze, rektorze, księże, szanowni profesorowie w osobie prorektora, pana profesora Zawiszę, jak również witam panią profesor Magdalenę Sitek z Wyższej Szkoły Gospodarki Regionalnej oraz kanclerza również naszej szkoły, Wyższej Szkoły Gospodarki Regionalnej. Witam dziekanów z Wyższej Szkoły Gospodarki Regionalnej, jak również nauczycieli, doktorów, magistrów i wszystkich wspomagających. Witam najserdeczniej w tej uczelni studentów pierwszego roku. Studentów, którzy podejmują trud wieloletniej nauki, który ma doprowadzić do dyplomu. Dyplomu wyższej uczelni, polskiej uczelni. A jednocześnie wydajemy dyplomy po to, aby każdy z Was po ukończeniu studiów wyższych mógł pracować, tak jak dzisiaj ksiądz mówił, nie tylko w Polsce, ale i za granicą.
Dzisiaj ksiądz w czasie mszy świętej wypowiedział piękne słowa. Matko Ojczyzna nasza, ziemia nasza. I ten tylko ceni, który na niej się urodził, wychował, zdobył wykształcenie, zdobył zawód.
Niezmiernie cieszymy się, że to właśnie uczelnia jedyna w Mińsku Mazowieckim, która ma taki status, taki wymiar, znalazła swoje miejsce w Zespole Szkół Zawodowych nr 2. Na pewno sprawiło wiele czynników i ludzi, ale ja jeszcze wierzę w jedną rzecz, no opatrzność, która czuwa, proszę Państwa. Czy ktoś chce w to wierzyć, czy nie, ale myślę, że jest ten czynnik, o którym warto też powiedzieć. Proszę Państwa, korzenie, które już są w naszym zespole, pozwolą na to, żebyście Państwo wspólnie z nami mogli się rozwijać, współpracować, a już wiele działań tej współpracy jest widocznych. I mam nadzieję, że nadal będziemy mogli wspólnie powiedzieć sobie o sukcesach. Kiedy spotkamy się na okrągłym jubileuszu uczelni i okrągłym jubileuszu naszej szkoły, będziemy mogli Państwu pokazać wiele dobrego, które czynimy.